Czy istnieją ludzie, którzy mogą spać tylko cztery godziny na dobę i świetnie funkcjonować? Istnieją, to mutanci z rzadką genetyczną cechą, która pozwala im normalnie funkcjonować, mimo znacznie krótszego snu niż normalna część populacji. Na koniec powiem wam, jak sprawdzić, czy należycie do tej grupy. Ja jestem Konrad i polecam mnie obserwować. Ta wyjątkowa cecha dotyka zaledwie jeden do trzech procent ludzi, nie jest zbyt dobrze przebadana, ale osoby, które ją mają, naturalnie śpią tylko cztery sześć godzin na dobę, w przeciwieństwie do przeciętnych ośmiu godzin i co najważniejsze, budzą się wypoczęte i nie doświadczają typowych skutków niewyspania, takich jak rozdrażnienie czy problemy z koncentracją. Dla normalnego człowieka spanie cztery pięć godzin dziennie przez dłuższy czas prowadzi do naprawdę poważnych konsekwencji zdrowotnych. Jak więc sprawdzić, czy masz tą magiczną cechę? Trzeba zrobić eksperyment polegający na tym, że przez co najmniej dwa tygodnie kładziecie się spać o tej samej porze, nie nastawiając budzika. I potem, jak już naturalnie się obudzicie, to musicie zapisać godzinę i po dwóch tygodniach wyciągacie średnią z tych wszystkich pomiarów, po ilu godzinach wasz organizm naturalnie się budził. U mnie by to pewnie wyszło średnio trzynaście godzin, bo nie wiem, jak budziłbym się bez budzika, ale możecie sprawdzić.